Dobrze. Dogrywka do materiału. Żyjemy w dwóch stanach. Pierwszy stan to jest ten trwam. To jest ten, który powoduje, że bez agresji się wycofujemy, jesteśmy ulegli, brakuje nam tak naprawdę energii, tej życiowej energii. Nie uznajemy sprawców, nie uznajemy jakości, które mogły się w wydarzeniach historii naszego rodu, rodziny pojawić jako przemoc i w tym momencie możemy bać się agresji, możemy się bać agresorów, możemy bać się własnej, własnej siebie, no, czyli możemy bać się siebie wtedy, kiedy jesteśmy agresywne. Niemniej jednak w tej sytuacji ciągłego strachu pogarszamy swoje parametry i tak naprawdę tutaj dosłownie trwamy, tkwimy. Natomiast ten drugi stan, jak mogłam o tym zapomnieć? No ale wiecie, ja mam skojarzenia i tu mi się nie wyświetlają żadne literki podpowiedzi. Ale to jest piękny stan, bo tak naprawdę to jest stan, który jeśli uda Ci się go uchwycić, to jest stan miłości, takiej, wiesz co, kreatywności, takiej swobody tworzenia, eksperymentowania i doświadczania. Też takiego człowieczeństwa, które dla mnie oznacza, że ja po prostu nie jestem tylko jakaś, tylko po prostu jestem fajnym człowiekiem, który czasami potrafi warknąć, jednocześnie może być plastrem i ukoić czyjeś niepokoje, może znać swoje uwarunkowania. Jest po prostu człowiekiem, który będzie się rozwijał z sytuacji na sytuację, nie boi się tego, co przynosi życie, choć nie zawsze te wyzwania wzbudzają w nas tylko i wyłącznie euforię i, i takie, takie podniecenie ciekawości, co, co tuż z tego wyniknie. Czasami to, to jest inaczej. Niemniej jednak miłość, miłość, szczególnie ta duchowa miłość, ta taka obejmująca wszystko takie, jakim jest, daje nam wewnętrzny spokój. Wewnętrzny spokój. Bez poczucia winy, bez wyrzutów sumienia, w takim zdrowym kontakcie z tym, co się faktycznie dzieje, czego, czego wymaga od nas sytuacja, czego wymaga od nas relacja. To jest, to jest właśnie ta rzecz, by docierać tak naprawdę w tym uznaniu siebie, w zgodzie na to, że możemy to przejawiać, uznając to, że może być agresja w świecie, że również może być gdzieś tak skumulowana agresja, która przejdzie w tą przemoc, bądź będzie skumulowane napięcie. To może przy innym odcinku opowiem, jak, jak napięcie, które zbiera się w rodzie, może skutkować różnego rodzaju rewolucjami, wojnami, bo rzeczywiście też w ostatnim czasie dużo pracuję z takimi napięciami, żeby po prostu zeszło ciśnienie, żeby to nie musiało wywalić jakąś taką, no powiedziałabym już emocjonalną katastrofą bądź kataklizmem.
I to jest ta umiejętność otwierania się na to, by powiedzieć każdemu aspektowi w świecie tak. By powiedzieć każdej jakości w świecie tak, powiedzieć tej jakości w sobie tak, chcieć z niej, czy przynajmniej być gotowym z niej korzystać, czyli w jakiejś sytuacji zareagować, bądź w ten sposób zachować się, przynajmniej myśleć wewnętrznie, czuć to poprzez ciało. W efekcie nie musisz generować napięcia, a tym bardziej powtórek związanych z faktyczną przemocą emocjonalną bądź fizyczną, energetyczną też nie. Więc falujcie pomiędzy stanem trwania a miłości i wzrostu, kreatywności i jak najczęściej, jak najdłużej pozostawajcie w tej części miłości. A może z czasem spotkamy się tam i tylko będziemy w stanie w pełni człowieczeństwa wzrastać, rozwijać się i tworzyć nowe rozwiązania. Póki co mamy pole do trenowania, jak wyjść ze strefy strachu. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Małgorzata IRI Jakubowska.